Witam Was, kochani. I z tego miejsca chciałbym Was zaprosić na przedwielkanocnego streama, który odbędzie się dzisiaj w okolicach godziny 18 na moim kanale na Hitboxie, także zapraszam. No i jak się domyślacie po okładce, a właściwie po tym, co tu widać, to jest RimWorld z modem Hardcore SK. Natomiast podtytuł tego nowego, powiedzmy, nowej edycji tego moda to jest Cataclysm. No, zmienia dużo w tym, co znaliśmy, jeżeli chodzi o hardcore moda. Także zobaczymy, jak nam pójdzie. No i to tak myślę, że na początek przygody ze streamowaniem, myślę, że to będzie dobra gra. No i zapraszam oczywiście, jeżeli będziecie mieć chwilkę czasu po wypiekach świątecznych, po święceniu i przed Wielkanocą, zapraszam, jeżeli macie chwilkę, chcecie obejrzeć właśnie tego streama z tej gry, także zapraszam serdecznie. Do usłyszenia w okolicach godziny 18.